Siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale, kolejny odcinek z serii Największe talenty do kariery, 12 już, ta seria bardzo wam się podoba ciągle, więc zostawcie łapeczkę w górę i subika, jeśli jesteście na kanale nowi, jeśli jesteście starzy, to tylko załapkujcie ten film. Dawno nie było odcinka z tej serii, ale teraz wracamy, będą odcinki co 3 dni, gdzieś tak myślę. Cały czas mówię, że wracamy, ale powoli to idzie opornie. Pierwszy talent Ryan Ait-Nouri, piłkarz Angers, 18-letni lewy obrońca grający właśnie w Angers. 3 gwiazdki słabszej nogi, 2 gwiazdki sztuczek, wartość 4 miliony, potencjał maksymalny 85, ocena na start 70. Ciekawy francuski talent obok Mendiego. Tych talentów na lewą obronę we Francji nie ma zbyt dużo. A teraz niemiecki talent na boczną obronę. Tych talentów też nie ma zbyt dużo, a jest to Josh Van Gnoma, piłkarz Hamburga, 18-letni, może grać na prawej obronie, na lewej obronie, na lewej pomocy, bardzo jest to fajne. 4 gwiazdki słabszej nogi, 2 gwiazdki sztuczek, wartość jedyne 2 miliony euro za niemieckiego prawego obrońcę Hamburga. Następnie na naszej liście Marten van der Voort. Piłkarz grający w Genku, o 66 oceny, 85 potencjał, w wieku 17 lat na pozycji bramkarza, wartość 2 miliony. Można powiedzieć nowy Thibaut Courtois, bo Belgowie nie mają zbyt dużo utalentowanych bramkarzy. Po Thibaut Courtois jest Koen Casteels, a teraz jeszcze pojawia się Van der Voort, który będzie takim talentem belgijskim właśnie na zastępstwo za Thibaut Courtois. Josh Carbonero, piłkarz grający w lidze kolumbijskiej, o ile się nie mylę, nie wiem, jak ten zespół się nazywa dokładnie, nie mogę wam powiedzieć, ale jest on Kolumbijczykiem, ma 19 lat. Pozycja, jakie gra, to dwa skrzydełka, lewe i prawe, 3 na 3 gwiazdki, wartość 2 miliony, potencjał 85 Kolumbijczyka, właśnie grającego w lidze kolumbijskiej, bardzo tani, bardzo utalentowany, ciekawy skrzydłowy. Do waszych karier, do klubu z Serie A można go wyciągnąć do Ajaxu, fajny też transfer. Kolejny to Giorgi Chakvetadze. Chakvetadze grający w Genku, 19-letni ofensywny pomocnik z gruziński, naprawdę ciekawy, bo w Gruzji nie ma dużo utalentowanych piłkarzy, Chakvetadze jest jednym z nich. Może grać na ofensywnej pomocy, na lewej pomocy, 3 gwiazdki słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek, wartość 10 milionów Gruzina właśnie z ekipy Genku. I myślę, że piłkarz powoli przerastający tę drużynę i czeka na transfer do lepszego klubu, do lepszej ligi, co należy zrobić w waszych karierach. Matheus Cunha, to jest dość ciekawe, no bo 20-letni napastnik z Brazylii grający w Hercie Berlin, był wcześniej w Lipsku, teraz jest kolegą klubowym Krzysztofa Piątka, może grać na napadzie, na ofensywnej pomocy, uniwersalny piłkarz, 4 na 4 gwiazdki, wartość 11 milionów. Ciekawy brazylijski talent, można powiedzieć taki drugi Roberto Firmino, podobny styl gry właśnie do Brazylijczyka z Liverpoolu i kto wie, jak on się rozwinie. Potencjał ma 85, dzięki dynamicznemu potencjałowi może się rozwinąć bardziej. Elif Elmas, Macedończyk, dziś trochę egzotyki europejskiej, 19-letni pomocnik, 4 gwiazdki słabszej nogi, 3 gwiazdki sztuczek, wartość 7 milionów euro za Macedończyka grającego w Napoli, 71 na start, potencjał 85, właśnie piłkarza z Macedonii grającego w SSC Napoli.
Kolejny na naszej liście Angelo Gomez. Ofensywny pomocnik, może grać na lewej pomocy. Kolejny wielki talent Manchester United po Garnerze, po Rashfordzie. 85 potencjał, 68 na start, pozycja ofensywna pomoc, lewa pomoc, 4 na 4 gwiazdki, wartość 2 miliony. Bardzo tani, bardzo dobry, bardzo perspektywiczny piłkarz, bardzo dobry technicznie w rzeczywistości, co zaraz pewnie przełoży się także na FIFA. Sergi Gomez, piłkarz wypożyczony z Dortmundu do Hueski, do drugiej ligi hiszpańskiej. 18-letni ofensywny pomocnik z możliwością gry na lewym skrzydle, na prawym skrzydle, 85 potencjał, 3 na 3 gwiazdki, wartość 2 miliony. Właśnie za Hiszpana z Borussii Dortmund wypożyczonego do Hueski. Ciekawy hiszpański talent na ofensywną pomoc, drugi Juan Mata, drugi David Silva, bo ci piłkarze będą powoli kończyli swoje kariery, więc trzeba ich kimś zastępować, a Sergi Gomez jest jednym z kandydatów na tą pozycję. Curtis Jones, 18-letni talent szkółki Liverpoolu, jeden z największych talentów obok Harveya Elliotta. 18-letni właśnie Jones może grać na ofensywnej pomocy, na środku pomocy, na lewej pomocy. 4 na 4 gwiazdki, wartość 2 miliony, potencjał 85 Anglika z czerwonej części Liverpoolu. No i co? No po prostu można go wprowadzać do ekipy Liverpoolu lub wykupić do innego angielskiego klubu, żeby go rozwinąć, lub do Bundesligi, bo Anglicy, jak wiecie, do Bundesligi trafiają. A w tym odcinku to już tyle. Jeśli Wam się podobał ten materiał, zostawcie łapeczkę w górę i subika i widzimy się w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Cześć.